Dobry wieczór, wieczorową porą. Dziś bez kawy, chociaż kawa jest podobno bardzo zdrowa. Na stronie Akademii Zdrowia możecie przeczytać dzisiejszy wpis pana Tomasza Kwaśniewskiego na temat, na temat kawy, na temat prozdrowotnych właściwości kawy. Okazuje się, że kawa ma takie właśnie właściwości. Prozdrowotne na wątrobę, szczególnie na nowotwory. Zresztą nie będę Wam tutaj spoilerował, sami sobie zobaczycie. A może jutro wrócę do tematu, zobaczę. Yy, także ta moja codzienna praktycznie używka nie jest chyba aż taka zła. W świecie żywiołów, istot nieśmiertelnych, nie ma naprawdę urodzin i nie ma śmierci okrutnej. Tylko zmieszane żywioły i ich konieczna wymiana. Empedokles. Empedokles, jakieś pięć wieków przed naszą erą, Grecja. Facet, który aspirował, aspirował do bóstwa, skończył, podobno skończył w wulkanie. Podobno wskoczył do wulkanu, chcąc to swoje bóstwo ugruntować. Jak było naprawdę? Nie wiadomo. Nie wiadomo. Zajmował się żywiołami i te żywioły mogły go pochłonąć, mogły, bo, mogły go wciągnąć. Ostatnio mam coraz mniej czasu, nawet nie wiem, jak to się stało, że to moje szczęście zaczyna powoli pryskać. I coraz później nagrywam tą, te moje, te moje nagrania o sztuce. Nie wiem, co to się dzieje, czy ten czas się kurczy, czy ta teoria względności względem sztuki i względem mojego czasu zaczyna inaczej funkcjonować. Nie wiem, nie wiem, czemu to przypisać. A może trzeba wziąć po prostu karteczkę i spisywać, co człowiek w ciągu dnia, co w ciągu dnia robi. Miałem mieć dwudziestego trzeciego listopada wernisaż, ale niestety nie wyrobię się. Nie ma szans, żeby porządnie się do tego przygotować. Także już wiedziałem, już kilka dni temu wiedziałem, że ten czas Uciekł, uciekł, skurczył się i, i go po prostu nie ma. Także mojego wernisażu też nie będzie. Jeszcze parę innych rzeczy, które się u mnie pozmieniało i jeszcze się zmieniają, również powoduje, że miałem być na wizycie u, u Tomasza od Krówek z lubuskiego Angusowa. Niestety nie będzie mnie, nie przyjedziemy z żoną, nie wyrobimy się. Oczywiście część spraw rodzinnych, część spraw związanych z rozwojem mojej, mojej firmy. Chciałem troszeczkę to inaczej zrobić i rzeczywiście pochłania to dużo więcej czasu. Nawet nie wiem, czy będę miał czas na codzienne nagrywanie z Piotrem Tymochowiczem. Także może się okazać, że nie będziecie śledzić mnie codziennie i nie wiem, czy będę mógł pozwolić sobie na te dwa nagrania, na ten mój poranne nagranie, to przy kawie i na to moje wieczorne. Zobaczę, chociaż chciałbym to utrzymać, bo, bo dobrze się z tym czuję i bardzo, bardzo to lubię. Z tą moją wystawą, z jednej strony, gdy ją odwołałem, to spadł mi kamień z serca, że już nie muszę się tak spinać, żeby te wszystkie, wiecie, organizacyjne moje rzeczy, moje rzeczy dopiąć. I troszkę mi ulżyło rzeczywiście. Z jednej strony szkoda, bo, bo bardzo sobie sporo obiecywałem, a z drugiej strony wiem, że zrobienie tego po łebkach tak, to, to nie o to chodzi. To, to zupełnie nie tędy droga. Jeżeli już, to trzeba to zrobić solidnie. I teraz tak, przypominają mi się, przypomina mi się taka sprawa związana z moim nauczycielem, który w swoim życiu miał tylko kilka wystaw. Był, głównie był dydaktykiem, tym się zajmował, a, a wystawy nie spędzały jego snu z oczu. Zmarł praktycznie w zapomnieniu, chociaż ja o nim pamiętam, chociaż inni o nim niektórzy pamiętali, ale niewiele osób z grona akademickiego, którzy pisali o sztuce, niewielu odważyło się o nim napisać. Nie wiem, jaka była tego przyczyna. Natomiast napisał profesor Rodziński o nim i widziałem, że na jego wystawie pośmiertnej tego mojego profesora profesor Rodziński był. Musieli się znać. Musieli się dobrze znać, bo nawet znalazłem w jednej z jego książek właśnie o moim profesorze, o moim nauczycielu malarstwa, o człowieku, któremu zawdzięczam najwięcej, a który w pierwszej linii był kontynuatorem spuścizny polskiego koloryzmu. Tej grupy, która w czasie międzywojennym, między pierwszą a drugą wojną trafiła do Francji, I po powrocie do kraju to, co, to, co udało im się zdobyć, to, co zobaczyli, to, co zastosowali na, tam na miejscu we Francji, zastosowali na gruncie, na nowym gruncie polskim, tuż przed wojną i po wojnie, po, po, po wyzwoleniu. I okazało się, że właśnie mój nauczyciel, wtedy nie wiedziałem, że był bezpośrednim kontynuatorem, kontynuatorem, to też nie można tak powiedzieć do końca, bo obrazy mojego nauczyciela to nie był stricte taki kolory, koloryzm polski, jaki był przed wojną albo tuż po wojnie, który był taki, taki typowy, typowy dla tego nurtu. Obrazy mojego nauczyciela były zupełnie inne. Chociaż czy aż tak zupełnie. Pewne cechy wspólne były, ja je, ja je dostrzegam. I pomyślałem sobie, że skoro on nie musiał robić trzech wystaw w ciągu jednego roku, czy czterech, albo i sześciu, bo niektórzy tak, tak, tak robią, to dlaczego ja mam stawać na rzęsach za wszelką cenę, żeby, żeby następna ta moja wystawa zaistniała? Nie da rady. Czasem trzeba po prostu odpuścić, czasem trzeba mm, uszanować swoje zdrowie, swoje nerwy. Zresztą nie tylko swoje, bo to się odbija kosztem przecież rodziny. Takie stawanie na rzęsach, nie? Żeby, żeby sprostać, sprostać terminowi, sprostać, żeby, żeby poziom był, jako, był utrzymany na poziomie najlepszym, najwyższym, na jakim mnie, mnie stać. Mam przed sobą tekst o moim profesorze. Kilka płócien młodego, tutaj zamilknę, ale jego, to właśnie o niego chodzi. To jeszcze obrazy studenckie, to obrazy, na których widoczne jest swoiste oczarowanie mistrzem, jego mistrzem, jego nauczycielem. Ale zarówno w aktach, jak i w martwych naturach pojawia się już poszukiwanie czegoś więcej niż kolorystyczny ład, ulubione zestawienia brązów czy delikatnych czerwieni. Jedna z martwych natur jest już budowana zdecydowanie szarościami, niemal czernią i bielą, podobnie krajobraz z Harendy, pełen, pełen ekspresji, gęsty materią malarską, ale daleki od barwnych rozgrywek. Rzeczywiście, on był bardzo daleki od barwnych rozgrywek. To nie była jego domena.
Był bardzo wyczulony na kolorowe fajerwerki, na wyuzdaną ekspresję, na powierzchowność, na tani, na tanie efekciarstwo. Był bardzo wyczulony na to. Mówiąc o kolorze, mówił, że koloru trzeba szukać i pokazywał taki gest, że kolor powinien być taki, o tak pokazywał, wysmakowany. Nieraz dwoma rękami pokazywał, pochylał się i tymi dwoma rękami, przebierając palcami, pokazywał właśnie na ten kolor, tak jakby pokazując, że w tych palcach ten kolor powinien być tak szukany, tak jakby trzeba było pielęgnować znaleziony ten odpowiedni kolor, który w danym miejscu ma być, ma być położony. To jedna z rzeczy, które utkwiły mi przez te wszystkie lata. Szukanie tego koloru. Przypomina mi się, jak znalazłem kiedyś fragment jakiegoś opisu, gdzie Nikifor, ten z Krynicy, Nikifor zwany Nikiforem Krynickim, wypowiadał się wśród młodych artystów z Warszawy, gdy pojechał do Warszawy, został tam zawieziony i mówił, że trzeba poprosić o kolor, że tam nie jest dobry ten kolor, w jakimś tam miejscu był i że o kolor trzeba poprosić. Tutaj mam taką zbieżność tego koloru, że dobranie, wybranie tego jednego koloru z tych sześciu milionów barw, odcieni, kolorów, tych wszystkich, tego co widzimy, to jest jeden z sześciu milionów, to jest decyzja jednego koloru. A przecież na obrazie tych różnych kolorów są setki, tysiące, nieraz dziesiątki tysięcy. Wybrać je, odpowiednio rozlokować je, zapanować nad tym albo popuścić to na żywioł. Mój nauczyciel nie puszczał tego na żywioł i korygował zbytnią nerwistość i żywiołowość w moim przypadku, która czasem wymykała się spod kontroli, spod mojej kontroli i mówił: nie bądź jak Rambo wysadzający stacje benzynowe. Tak to brzmiało. Dokładnie takich słów używał. To też jedna z rzeczy, które, które pamiętam. Był uczniem bezpośrednim, uczniem Czesława Rzepeckiego, polskiego kolorysty.
Rzepiński, ceniony kolorysta i erudyta, należał do tych pedagogów, którzy świadomi byli swojej pozycji i znaczenia. Wywierał znaczny wpływ na swych uczniów, którzy niejednokrotnie poddawali się swoistemu klimatowi pracowni i korektom mistrza. To właśnie tam mój profesor zdobywał swoje, swoje szlify u profesora Czesława Rzepińskiego. Prosto z Francji. Prosto z centrum polskiego koloryzmu. Tak. Tak, to jedna z gałęzi, którą, którą odkryłem dopiero po pięćdziesiątce mojej. Wcześniej nigdy nie zwracałem na to uwagi. No bo w ogóle mnie to nie interesowało. Mnie interesowało to, co ja robię, a nie interesowało mnie to, że to, co ja robię, z czegoś wypływa, że to są takie korzenie, które mimo iż nie uświadomione przeze mnie, to one oddziaływują, bo nauka każdego z profesorów, którzy mnie uczyli, albo z pań profesorów, które również miały na mnie wpływ, tu było ich mniej, zdecydowanie mniej. Tu wymieniłbym, a może nie będę na razie wymieniał, ale przyjdzie czas, że wymienię. Gdy zacząłem się zastanawiać parę dni temu, ileż to osób wpływało na to, co po tak długiej przerwie u mnie wróciło. Zacząłem sobie tak w głowie liczyć i okazało się, że więcej niż pięć osób, więcej niż dziesięć osób. Zacząłem liczyć i byłem zdziwiony, jak wielka różnorodność tych zacnych różnych osób miała wpływ na kształtowanie moje, które, które mogłoby za chwilę, gdyby nie to, nie te moje wystąpienia na tym moim kanale, gdyby nie te moje dziwne opowieści, poszłoby tak, jak profesor Wincenty Kućma mi wywróżył. Jak się zostawi malarstwo, jak się zostawi sztukę, to już po latach się do tego nie wraca. I miałby pan profesor Wincenty Kućma rację. A tutaj Piwowarczyk zrobił, mam nadzieję, że pozytywny, pozytywny afront panu profesorowi. Pan profesor Wincenty Kućma raczej nie słucha moich nagrań, ale to nic, to nic, to nic, w niczemu, niczemu to nie przeszkadza. A potem odkryłem jeszcze inną, bardzo dziwną subtelność, mianowicie skąd u mnie taka fascynacja tym nakładaniem farby impasto, grubą fakturą obrazu. Skąd się to u mnie wzięło? I znalazłem przyczynę. Znalazłem przyczynę. To jest przyczyna z Nowej Huty.
To jest przyczyna pani profesor Urbanowicz. To jej robota. To jej korekty takie mimochodem, ale ja wówczas nie wiedziałem zupełnie, że jej korzenie znowu siedziały bardzo mocno w nowohuckich korzeniach, gdzie sprawa fakturowości tworzywa malarskiego, czy tam tworzywa obrazu, bo to trzeba tak byłoby bardziej szeroko nakreślić, ma swoje konotacje w odbudowującej się Nowej Hucie po wojnie. I oczywiście ma też swoje korzenie w traumie wojennej, bo całe to pokolenie tych artystów, którzy tworzyli po wojnie, w większości doświadczyło bólu, cierpienia, traumy tej wojennej pożogi. Praktycznie większość z nich miała coś przetrąconego, coś zwichrowanego, coś, co, co nie było w ogóle podobne do, do nas teraz, współczesnych pokolenia, które nie znało wojny. I oby tak było, obyśmy nie musieli nigdy wojny zaznać. O pani profesor Danucie Urbanowicz jeszcze, jeszcze powiem, jeszcze wrócę do tego. W sumie mieszkała niedaleko mnie, na Starym Osiedlu, w Nowej Hucie. W linii prostej to spacerem pięć minut. Zresztą chodziłem tam nieraz z wózkiem, z dziećmi, chodziłem na spacery niedaleko jej bloku, bo mieszkała w bloku, w takim mrówkowcu dziesięciopiętrowym, razem z mężem. I też wspomnę o, o jej mężu, który został moim nauczycielem po swojej śmierci. Bardzo wiele nauczyłem się od niego po jego śmierci. To o tym też myślę, że kiedyś wam opowiem. A teraz życzę wam miłego, miłego wieczoru. Mam nadzieję, że, że do jutra. Cześć.